W tym filmie powiem Ci o tym, dlaczego psy chcą spać z ludźmi w łóżku oraz co to oznacza dla Twojej relacji z psem, gdy śpicie razem. Dowiesz się, jakie są plusy i minusy spania z psem w łóżku oraz co mówią badania naukowe na ten temat.
Cześć, nazywam się Emil Nesterowicz, jestem behawiorystą, trenerem psów i liderem zespołu Czerwonego Pieska. Zapraszam do oglądania.
Podpowiem Ci też, jak zachęcić psa do spania z Tobą w łóżku albo jak go zniechęcić, jeśli tego nie chcesz. Dlaczego psy w ogóle chcą z nami spać? Zacznijmy od podstawowego pytania, dlaczego psy w ogóle chcą dzielić z nami łóżko? To nie jest przypadek ani zachcianka, to jest potrzeba głęboko zakorzeniona w psiej naturze. Psy są zwierzętami stadnymi. Ich przodkowie spali razem w grupie, co dawało im poczucie bezpieczeństwa, ciepło i poczucie przynależności. Ten instynkt pozostał w naszych domowych pupilach. Dla psa spanie z tobą to nie tylko kwestia wygody, to manifestacja przynależności do stada. Dodatkowo twoje łóżko jest prawdopodobnie najwygodniejszym miejscem w domu, przesiąkniętym twoim zapachem, który dla psa jest kojący i uspokajający. Jest to ciepłe, miękkie i jesteś tam ty, najważniejsza osoba w jego życiu. No nic dziwnego, że chce tam być. Jeśli pozwalasz swojemu psu spać z tobą, może to świadczyć o kilku rzeczach w waszej relacji. Po pierwsze, istnieje między wami wysoki poziom zaufania. Pozwalasz psu być blisko siebie w momencie, gdy jesteś najbardziej bezbronny, czyli podczas snu. To ogromny wyraz zaufania, który działa w obie strony. Ty ufasz psu, a on ufa tobie. Po drugie, wspólne spanie świadczy o silnej więzi emocjonalnej. Dla psa możliwość przytulenia się do ciebie to nie tylko komfort fizyczny, ale przede wszystkim komfort emocjonalny. Jest to moment, który po prostu wzmacnia waszą więź. Po trzecie, może to wskazywać na twój styl opieki nad psem. Jesteś prawdopodobnie opiekunem, który ceni bliski kontakt, fizyczną bliskość i nie boi się okazywać uczuć swojemu pupilowi. Jeśli natomiast twój pies nie śpi z tobą, nie oznacza to wcale, że wasza relacja jest gorsza czy słabsza. Może to być po prostu świadomy wybór związany z twoimi potrzebami lub potrzebami psa. Wiele zdrowych relacji opiera się na jasno wytyczonych granicach, które są równie ważne dla psów, jak i dla ludzi. Ja na przykład nie śpię z moją Phoebe, bo ona ciągle chodzi i mnie budzi w nocy. Przyjrzyjmy się teraz zaletom wspólnego spania z psem. Jest ich naprawdę sporo. Po pierwsze, dla wielu osób obecność psa w łóżku działa po prostu uspokajająco. Badania wykazały, że kontakt z psem może obniżyć poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, i może podnosić poziom oksytocyny, hormonu odpowiedzialnego za budowanie więzi i poczucie szczęścia. Wiele osób śpi lepiej, gdy po prostu ich pies jest obok nich i często się jeszcze przytula. Po drugie, dla psów możliwość spania z opiekunem to często sposób na redukcję lęku separacyjnego. Pies, który może być blisko ciebie w nocy, czuje się bezpieczniejszy i spokojniejszy. Po trzecie, wspólne spanie to dodatkowy czas spędzony razem, co jest szczególnie cenne, jeśli w ciągu dnia jesteś zajęty pracą czy też innymi obowiązkami. Dla psa to bardzo wartościowy czas. Phoebe, poproszę subskrypcję.
Po czwarte, w chłodniejsze noce pies może działać jak dodatkowe źródło ciepła. Kto nie lubi przytulić się do ciepłego, puszystego futrzaka, gdy za oknem hula wiatr? Oczywiście jest też druga strona medalu. Wspólne spanie z psem ma też swoje potencjalne wady. Po pierwsze, może to wpływać na jakość Twojego snu. Psy mają inny cykl snu niż ludzie. Czasami chrapią, poruszają się w nocy, tak jak moja Phoebe. Mogą Ciebie budzić, więc jeśli jesteś lekkim śpiochem, może to być problem, jeżeli Twój sen jest płytki. Po drugie, dla niektórych psów spanie w łóżku może być mylnie interpretowane jako sygnał ich wysokiej pozycji w hierarchii domowej. To może prowadzić do problemów behawioralnych, na przykład odganiania pozostałych domowników od łóżka, pilnowanie łóżka. Oczywiście ja zaznaczam, że nie jest to reguła, a wiele zależy po prostu od indywidualnego charakteru psa. Po trzecie, kwestie higieniczne. No, psy wnoszą do łóżka sierść, czasem brud, a w przypadku alergików może to być poważny problem. Regularne pranie pościeli staje się absolutną koniecznością i z pewnością trzeba to robić po prostu częściej. Po czwarte, jeśli dzielisz łóżko z partnerem, musicie oboje być zgodni co do obecności psa w waszej sypialni. Dla niektórych par może to być źródłem napięć, jeśli nie ma w tej kwestii zgody. Wiele osób zadaje sobie pytanie, czy pozwalanie psu na spanie w łóżku to zdrowa relacja, czy może jakaś forma uzależnienia. No i odpowiedź, jak to często bywa, brzmi: to zależy. Zdrowa relacja z psem opiera się na wzajemnym szacunku, zaufaniu i zrozumieniu potrzeb, zarówno swoich potrzeb, jak i psa, swoich granic, jak i psa. Jeśli oboje czerpiecie radość i komfort ze wspólnego spania, a jednocześnie pies radzi sobie dobrze, gdy z jakiegoś powodu musi spać sam, można mówić o zdrowej, ufnej relacji. O potencjalnym uzależnieniu można mówić wtedy, gdy pies nie potrafi w ogóle spać bez ciebie, wykazuje skrajny niepokój przy rozłące, a ty sam odczuwasz dyskomfort, gdy psa nie ma obok. W takim przypadku warto popracować nad większą niezależnością, zarówno niezależnością swoją, jak i niezależnością psa. Kluczowa jest tutaj równowaga i elastyczność. Zdrowa relacja to taka, w której obie strony czują się komfortowo, a jednocześnie potrafią funkcjonować niezależnie, gdy po prostu zajdzie taka potrzeba. Zanim przejdę dalej, aby opowiedzieć Ci, jak nauczyć lub oduczyć psa spania z Tobą w łóżku oraz o tym, co mówią badania naukowe na temat spania z psem, chciałbym zaprosić Cię na darmowy webinar Jak nauczyć psa komend poprzez szkolenie pozytywne. Na webinarze opowiem Ci o najskuteczniejszych technikach, którymi można uczyć psa nowych zachowań. Za uczestnictwo w webinarze otrzymasz wartościowe prezenty, czyli właśnie nasze poradniki słynne. Link do zapisów znajdziesz w opisie tego filmu. Wystarczy kliknąć i tam są też wszystkie informacje, co dokładnie też będzie na webinarze. Tam na dole znajdziesz ten link. Każdy chętny może wziąć udział bezpłatnie online, więc po prostu zapraszam serdecznie, bo naprawdę warto. Dużą wartość przekazujemy w szkoleniach. Więc zatrzymaj proszę ten film, zapisz się i dopiero wróć do oglądania. Jeśli jesteś zapisany, to lecimy dalej.
Jak wprowadzić psa do łóżka? Jeśli zastanawiasz się nad pozwoleniem psu na spanie w Twoim łóżku, no to warto zrobić to w przemyślany sposób. Po pierwsze, zadbaj o higienę. <laughs> Upewnij się, że pies jest czysty, regularnie kąpany, że jest szczotkowany. Rozważ też użycie dodatkowego koca na łóżku, który po prostu łatwiej będzie prać i na którym będzie mógł sobie spać pies. Po drugie, naucz psa, że wskakiwanie na łóżko jest możliwe tylko na Twoje zaproszenie. Czyli to Ty decydujesz, kiedy pies może wejść, a kiedy powinien spać w swoim miejscu. To jest ważne dla utrzymania zdrowych granic. Po trzecie, obserwuj jakość swojego snu. Jeśli zauważysz, że śpisz gorzej, gdy pies jest w łóżku, może warto rozważyć kompromis, na przykład pozwolić mu spać w sypialni, ale na własnym legowisku gdzieś tam obok Twojego łóżka. Po czwarte, bądź konsekwentny w swoich zasadach. Psy lubią rutynę i jasne granice. Jeśli czasem pozwalasz psu spać w łóżku, a czasem nie pozwalasz, może to powodować u niego dezorientację i on po prostu nie będzie rozumiał, jakie są zasady, jakie są granice. Co jednak, gdy zdecydujesz, że wspólne spanie nie jest już najlepszym rozwiązaniem? Może pojawiło się dziecko, partner, problemy zdrowotne albo po prostu chcesz zmienić ustalone nawyki, zmienić zasady. Wyprowadzenie psa z łóżka to proces, który wymaga oczywiście cierpliwości i zrozumienia, tak jak każdy trening z psem. Po pierwsze, zadbaj o stworzenie atrakcyjnej alternatywy. Zainwestuj w naprawdę wygodne, miękkie i ciepłe legowisko dla psa. Umieść je początkowo blisko Twojego łóżka, żeby minimalizować stres związany ze zmianą. Możesz nawet położyć na nim swoją używaną koszulkę, żeby te legowisko pachniało Tobą, żeby psu łatwiej było zaakceptować nowe miejsce do spania. Po drugie, wprowadzaj zmianę stopniowo. Gwałtowne przejście od spania w Twoim łóżku do spania w innym pokoju może być dla psa bardzo stresujące. Więc zacznij od przyzwyczajania psa do nowego legowiska w dzień. Zachęcaj do leżenia tam, nagradzaj, gdy dobrowolnie wybiera to miejsce, żeby on po prostu polubił te swoje nowe miejsce. Po trzecie, bądź absolutnie konsekwentny. To jest najtrudniejsza część procesu. Pies będzie próbował wrócić do starych nawyków, szczególnie w środku nocy, gdy będzie skamleć, drapać czy próbować wskoczyć na łóżko. Musisz być stanowczy, każde ustępstwo wydłuża po prostu proces adaptacji. Stanowczość nie oznacza jednak surowości. Nie krzycz i nie karz psa, po prostu spokojnie odprowadzaj go na jego miejsce, ucz, że tam ma zostać, izoluj go w sposób delikatny. Po czwarte, wprowadź nowy rytuał przed snem. Spędź z psem czas przed snem, na głaskaniu, przytulaniu, a następnie zaprowadź go na jego legowisko. Możesz wprowadzić specjalne komendy, takie jak idź na miejsce czy czas spać. Z czasem pies zrozumie, że to nowa rutyna, zrozumie komendę i będzie łatwiej mu to zaakceptować. Po piąte, uzbrój się w cierpliwość. Zmiana nawyków może potrwać od kilku dni do nawet kilku tygodni, szczególnie jeśli pies był przyzwyczajony do spania z tobą przez długi czas. Pierwsze noce mogą być trudne, ale z czasem pies zaakceptuje nowe zasady.
Pamiętaj, że wyprowadzenie psa z łóżka nie oznacza osłabienia waszej więzi. Możesz nadal budować bliską relację w ciągu dnia poprzez spacery, zabawę i wspólny czas. Dla wielu psów jasne granice i zasady są wręcz źródłem poczucia bezpieczeństwa i ta więź się jeszcze wzmacnia z opiekunem. Jeśli z jakichś powodów nie chcesz, aby pies spał z tobą w łóżku, istnieje wiele innych sposobów na budowanie bliskości. Możesz przygotować psu wygodne legowisko w swojej sypialni. W ten sposób jest blisko ciebie, ale ma swoje własne miejsce. To jest dobry kompromis, który szanuje zarówno twoje potrzeby, jak i potrzeby twojego psa. Możesz też stworzyć specjalny rytuał przed snem. Czas na wspólne przytulanie, głaskanie, a potem odesłanie psa na jego miejsce. Dla wielu psów taki rytuał jest równie satysfakcjonujący jak wspólne spanie. Ciekawe, że ten temat doczekał się też badań naukowych. Według niektórych badań około 40 do 60% właścicieli psów pozwala im spać w swoim łóżku. Co więcej, badania wykazały, że dla większości osób obecność psa nie pogarsza jakości snu, a niektórym wręcz pomaga lepiej spać. Naukowcy odkryli też, że kobiety częściej niż mężczyźni pozwalają psom spać w swoim łóżku, a psy małych ras częściej dostają takie przywileje niż duże psy. Jeśli jesteś ciekawy, dlaczego twój pies czasami cię liże, to zobacz mój inny film pod tytułem Dlaczego pies liże człowieka po twarzy, rękach, nogach i tak dalej, co zrobić, gdy pies mnie liże. Wejdź sobie tutaj, żeby zobaczyć film. Ja dziękuję za uwagę, zapraszam serdecznie do dalszego oglądania, do subskrybowania kanału, do łapek w górę, do komentowania. Mówił Emil Nestorowicz z zespołu Czerwonego Pieska, towarzyszyła mi jak zwykle Fibi. Dzięki wielkie.